Witajcie! Dzisiaj skorzystam z okazji, że nie ma internetu, to dodam tego później. Ci, którzy używają Google Chrome, kiedy nie mają internetu, pojawia się oto taki dinozaurek. Strona internetowa jest niedostępna. No co robimy? Klikamy na niego. Jeśli to się nie uda, klikamy spację. Co się dzieje? Włącza nam się bieg. Co to jest? To są cheaty do Painta. No i chodzi o to, żebyśmy przeskakiwali kaktusiki na spację i umierali. No, a to właśnie chodzi. No. To jest prześwietna gra, jeśli nie masz internetu, a nie masz żadnych ściągniętych gier, albo jesteś jakiś powalony i lubisz Flappy Birda, to może ci się spodobać, ponieważ to jest też trochę typu Flappy Bird, ponieważ trzeba skakać. I to jest wkurzające. Nie! No. No. Biegnij, dinozaurze. Spróbuję dojść do 500. Kurczę, pierwszy raz jestem tak daleko. No i to wszystko. Dinozaurek się pożegna w kultowym stylu. Pa, pa!